Powinniśmy wziąć ten mecz za trzy punkty, jak się taka okazja nadarza, trzeba domknąć seta, nie, nie udało się, nie, nie, nie domknęliśmy parę, parę kontr gdzieś nieskończonych, potem Leon wchodzi na zagrywkę, robi nam krzywdę z trzy razy i to były główne aspekty, dlaczego nie domknęliśmy tego seta. Potem tiebreak również, bardzo dobry, bardzo wysoki poziom. Generalnie graliśmy bardzo dobry mecz i dlatego gdzieś tam ta, taka, takie niezadowolenie siedzi, siedzi głęboko i myślę tak o mnie, o chłopaków, o wszystkich, bo zagraliśmy jako drużyna bardzo dobre, twarde spotkanie i tylko brakło nam po prostu zwycięstwa. My tak elementy taktyczne to robiliśmy cały czas na okrągło, na przykład zarządzaliśmy blokiem, gdzie mamy pójść, gdzie mamy skoczyć i to robiliśmy naprawdę w większości przypadków bardzo dobrze. Również serwowaliśmy też naprawdę dobrze, także tutaj taktycznie to myślę, że nic więcej nie mogliśmy zrobić od strony czystej taktyki. Wystarczyłoby nam skończyć z dwa ataki, może więcej, przyjąć tylko jedną dosłownie zagrywkę i byłoby by po sprawie. Jednak wiadomo, no, wychodzi Leon, strzela, strzela swoje, <laughs> swoje lasery i to nie jest takie oczywiste, że staniemy i za każdym razem przyjmiemy. Także możemy być zadowoleni na pewno z całokształtu naszej gry, jednak na pewno żałujemy, że minimum dwa punkty nie, nie zostają u nas.
Że takie mecze powinny występować jak najczęściej, bo okej, no jakby no mogliśmy zagrać lepiej na pewno w dwóch setach, mogliśmy wygrać szybciej to spotkanie, ale my przedwczoraj byliśmy w Afryce, więc tak naprawdę yy, te podróże to kosztują nas troszeczkę zdrowia. Suwałki grały świetny mecz, przyszło komplet osób na trybunach, więc cieszę się, że mogliśmy dostarczyć yy, rozrywki. Szkoda, że <laughs> kibice są pewnie teraz trochę smutni, bo, bo to my wygraliśmy, ale, ale jakby no na tym polega sport. Yy, Dzisiaj pokazaliśmy też, że zmiennicy też są przydatni w meczach. Yy, Mam nadzieję, że częściej będę mógł oglądać pomarańczowe. Yy, Może trener przesłucha ten wywiad, obejrzy, może statystyki na przykład z meczu, także nie, to tak pół żartem, pół serio, wszyscy pracujemy na wynik zespołu, który na ten moment jest taki, jak sobie za założyliśmy, więc no co, fajny mecz, długi mecz, wygrany mecz to najważniejsze. Przygotowujemy się pod następny.
Tak, jakby mogę tylko potwierdzić, że, że dzisiaj było widowisko, bo, bo może te dwa sety jakby z naszej strony trochę z opóźnieniem zaczęliśmy, dużo też naszych błędów, nie mogliśmy się wstrzelić w sumie cały mecz z zagrywką. Ostatecznie trzeci set wygrany, w czwartym było bardzo pod górę, ale gospodarze, no myślę, że to też dzięki temu, że my, my cały czas y, trzymaliśmy presję, jakby to my, myślę, zmusiliśmy ich trochę do niektórych błędów. Y, I ostatecznie też zdołaliśmy doprowadzić do tiebreaka i w tiebreaku punkt za punkt, bardzo ciężki mecz.
E, A tak jak już powiedziałeś, myślę, że, że to na pewno jest dla mnie jakiś dodatkowy smaczek. Ja mam bardzo dużo dobrych wspomnień z Suwałkami, zawsze miło mi się tutaj wraca. E, Cieszy mnie to, bo, bo po prostu widziałem też, jak, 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 jaką drogę przechodził ten klub. E, Co prawda ja akurat grałem na innej hali, ale dzisiaj mamy tu piękny obiekt. E, I myślę, że, że, że na tym to wszystko powinno polegać, że właśnie, właśnie tak, tak to powinno polegać, wyglądać.